Hejka. Wiecie co, nieopatrznie w ostatnim nagraniu powiedziałam do jutra. <laughs> Miałam zamiar nagrywać od poniedziałku do piątku, czyli wtedy, kiedy będę pracować. Znaczy, no, pracować, ale pracować, rozumiecie. No, ale zrobiłam to nieopatrznie i już mi się kumpela wie, która dobrze doczepiła, <laughs> że dzisiaj też ma być nagranie. Więc stwierdziłam, że skorzystam z okazji i po prostu nagram vloga, kim jestem i o co właściwie chodzi. Bo założyłam w pierwszym... <laughs> To jest espresso. Witaj się, Asia. No, siema. Teraz już możesz iść, dziękuję. Założyłam w pierwszym momencie, że głównie zajrzą tu moi znajomi po prostu. Ale jeśli jesteś kimś z zewnątrz, kto nagle trafił na jakiś profil i ma takie, o co tu chodzi? I wanna know, to jestem Wena. Znaleźć mnie można na Instagramie pod ChaoticVena. I od x lat po prostu pracowałam dla innych ludzi. Jakby oczywiście, nie? To jest jakby taki podstawowy tryb pracy w gruncie rzeczy. Pierwszą pracę podjęłam chyba jak miałam 16 lat. Teraz mam ponad 2 razy tyle. W tym roku kończę 33 lata. 34 lata. Damn it. No i ostatni rok przepracowałam w mini korporacji, znaczy w firmie aspirującej do miana korporacji poniekąd. I jakby może też to było trochę the final straw, the last straw, ale też przy okazji zaliczyłam duży rozwój osobisty. Chodziłam już teraz na drugą terapię, znaczy nadal chodzę jeszcze. I ogólnie dużo bardziej poznaję siebie i to, kim jestem. No i dochodzę do różnych wniosków, dojrzewam do różnych decyzji. Kiedyś, kiedy zdarzyło mi się pomyśleć, że mogłabym pracować dla siebie, założyć jakąś firmę, działalność, cokolwiek, to <laughs> następował moment paniki i nie, nie, odpowiedzialność, zabierzcie ode mnie odpowiedzialność. Chcę pracować dla kogoś, niech on dba o wszystko, o ZUSy, o strusy, ja nie chcę mieć zmartwień. No, ale <laughs> jeśli przepracujesz jakiś czas znaczy dla ludzi, których jakby nie rozumiesz, których nie lubisz, bo tak, zazwyczaj trafiałam na bardzo fajnych, bezpośrednich przełożonych. Bezpośrednich przełożonych miałam świetnych, ludzi z teamu miałam świetnych, ale jeśli chodzi o jakby <laughs> zarząd firmy, to zazwyczaj się nie zgadzałam z ich podejściem do życia, do pracownika, do tego, jak podchodzą po prostu do wszystkiego.
Więc powoli od lat dojrzewała we mnie decyzja najwyraźniej, że trzeba spróbować po prostu pójść na swoje. Bo jestem dobrym pracownikiem, po prostu jestem, tak stwierdzam fakt, ale też jakby kiedy mam okazję, lubię unikać odpowiedzialności, ale w gruncie rzeczy, kiedy mam obowiązek brania tej odpowiedzialności, bo nie mam tylko zwalić jej, to się nagle okazuje, że świetnie sobie radzę z decyzyjnością i jestem dobrym pracownikiem na takim samodzielnym stanowisku. Więc właściwie, kurde, skoro dobrze pracuję na samodzielnym stanowisku, dobrze ogarniam różne rzeczy, od wymyślania rzeczy, po wpisywanie rzeczy, po marketingowanie rzeczy, jakby wszystkiego po trochu, na wszystkim po trochu się znam, to w gruncie rzeczy, co mnie powstrzymuje, żeby spróbować założyć własną działalność. I <laughs> it is scary, it is. Ale hasło, którego staram się trzymać w życiu, to bój się i rób. Bo bać się będziemy zawsze. Jakby tak po prostu jest. Mózg tak działa. Mózg chce nas chronić przed rzeczami, które są straszne, upiorne, mogą stworzyć nam problemy. Tylko że mózg to jest taki jaszczurczy mózg i on tak naprawdę nie wie, co jest dla nas dobre. No niestety tak jest, tak? To, co się nauczyliśmy za dzieciaka, to, co było kiedyś dla nas groźne, niebezpieczne, no to teraz mózg dalej pilnuje tego samego. Mimo że minęło 20, 30, 40, 50 lat, my się rozwinęliśmy i może nasze życie mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. Więc czasem trzeba postąpić po prostu wbrew temu, co mózg mówi, bo mózg wcale nie wie, co jest dobre. I to my jako świadomość musimy sobie to ustalić. No dobra, ale <laughs> jak zwykle dygresja. Może tak, to jest istotne. Mam podejrzenie ADHD ze spektrum autyzmu, <laughs> więc jestem osobą dosyć chaotyczną. Bardzo często zmieniam hobby, mam ich po prostu mnóstwo. Lubię rękodzieło wszelakie. Zajmuję się pisaniem, malowaniem, dzierganiem, tkaniem, szyciem, wyszywaniem, haftowaniem. Tak się rozglądam za moimi hobby, bo mam po prostu wszędzie wszystkiego pełno. I w gruncie rzeczy lubię rzeczy spróbować chociaż raz, żeby się przekonać, czy mi się spodoba. Więc też próbowałam quillingu, próbowałam dekupażu, robiłam kartki przez jakiś czas. No, ale teraz właśnie idę troszeczkę inne rzeczy. I to, co chciałabym robić na działalności, to jest upcykling ubrań, jakby przede wszystkim, plus tworzenie ładnych rzeczy do domu, czyli obrazów, kilimów i co tam jeszcze przyjdzie do głowy. To jest tak.
Uwielbiam zakupy w lumpie. Po prostu uwielbiam, jestem w tym dobra. Typu idę ze znajomą, ona prosi, żeby znaleźć jej to i tamto. Dobra, idę do przymierzalni, ja ci będę nosić i znajduję po prostu mnóstwo rzeczy. Jakby, no, mam faktycznie, mam ten dryg, mam to spojrzenie, że lubię buszować w lumpeksach i zawsze coś znajdę. Preferuję lumpeksy na wagę, a nie te już przebrane, bo w tych na wagę mam większą satysfakcję, że znalazłam coś faktycznie wyjątkowego. Coś, czego nikt nie zauważył wcześniej na przykład, nie? Bo skoro jest na wagę, to znaczy, że nikt tego nie kontroluje, czy nie wiem, może się trafić właśnie jakaś wełna, jakiś merynos, kaszmir, matko, ile znalazłam kaszmirowych swetrów, to jest po prostu także dużo naturalnych materiałów. I tak, i dlaczego też wolę kupować w tych na wagę? Bo tam mogę znaleźć rzeczy, które potrzebują trochę miłości. <laughs> Po prostu, na przykład kupiłam sobie wspaniały, szary, taki ciemnoszary, kaszmirowy sweter, cudowny w dotyku, ale miał dziury, miał dużo dziur, więc nikt go nie chciał wziąć. A ja doszyłam mu kilka łat, takich, wiecie, widocznych, ładnych łat kwiatowych i jest to po prostu jeden z moich ulubionych ciuchów ever, nie? Inny sweterek kupiłam, to była wełna merino. Piękny, błękitny sweterek, ale zatrzęsienie dziur miał. Naprawdę zatrzęsienie. Ale zszyłam, pozaszywałam malutkimi tymi <laughs> malutkimi pętelkami i tak dalej. I nie widać, nie ma po prostu śladu po tych dziurkach, nie? Więc za bezcen po prostu wspaniałe, kaszmirowe, wełniane, bawełniane oczywiście też. Jakby staram się brać przede wszystkim rzeczy z naturalnych materiałów, zwłaszcza jeśli biorę dla siebie, ale lubię też rzeczy dziwne, po prostu takie, które są nietypowe, nie? Lubię takie rzeczy, które są oryginalne. Na przykład moja firanka, to jest bluzka z wiskozy, która ma na sobie też błyszczące klejnociki. No takich rzeczy się często nie widzi, nie? Czy wygląda jak firana? Wygląda jak firana. Czy jest zajebista mimo to? Tak jest. Zresztą wiskoza to jest fajny materiał. No. <laughs> Dobrze, ale jak zwykle zmieniłam temat. Może tak. Kiedyś prowadziłam streamy z gier komputerowych. Jeśli ktoś mnie stamtąd kojarzy, też był kanał ChaoticVena na Twitchu. To tak, dużo, dużo dywagacji, dużo dyskusji, dużo rozmawiania. I nie wiem, może do tego wrócę przy rękodziele, chociaż maszyna może trochę zagłuszać, ale nie wszystko robię na maszynie, więc jakby właściwie więcej rzeczy robię ręcznie niż na maszynie. Ale no jak się okazuje, muszę porobić jakieś shorty, żeby móc to odblokować na YouTubie. <laughs> No cóż. <clears throat> Dobra, ale <laughs> to tak. Jestem Wena. Zaraz kończę 34 lata i będę robić własną działalność. Chcę zacząć od działalności nierejestrowanej, wypróbować wody, powolutku wejść w to wszystko, jakby powoli właśnie wejść w ten inny tryb pracy, kiedy nie mam konkretnych godzin, że muszę jechać do biura i tak dalej, tylko pracuję z domu. Zobaczyć, jak to będzie na mnie działać, na moją psychikę, bo takie całkowite siedzenie w domu u mnie się nie sprawdza, ale no zobaczę, co z tego wyniknie. Chcę zobaczyć, jak się odnajdę właśnie w takim trybie pracy i czy wyrobię sobie po prostu rytm takiej pracy. Na pewno będę skakać z projektu na projekt, bo to jest dla mnie fajne. I mam teraz zaczęty obraz, mam prawie skończony kilim, jeden mam skończony. Ciuchów nawet nie będę liczyć, ile mam napoczętych <laughs> projektów. Więc tak, będę na pewno skakać między projektami w ciągu dnia, zobaczymy, co z tego wyniknie. I tak, jeśli chcecie się przekonać, jak to będzie wyglądać, no to zapraszam do śledzenia. Chcę robić vlogi właśnie od poniedziałku do piątku, czyli wtedy, kiedy pracuję. Pracuję, pracuję, bo weekendy jednak chcę mieć nadal dla siebie i na czysty relaks. Bo jednak jakby rękodzieło jest dla mnie relaksujące, ale też ile można, nie? Że jednak trzeba odsapnąć i nie być w tym trybie typowo służbowym. Więc weekendy nadal będą dla mnie. Ale tak. Nie wiem, co z tego wyniknie, nie mam zielonego pojęcia, co z tego wyniknie. Teoretycznie chcę dać sobie rok, żeby zobaczyć, co z tego wyniknie. Powtarzam się, sorry. Jestem filologiem polskim z wykształcenia, <laughs> gdyby ktoś się zastanawiał. Ale lepiej odnajduję się w pisaniu niż w mówieniu, więc to pewnie dlatego. To wina tego. No i znowu straciłam wątek. No właśnie, dlatego brakuje mi trochę gadania na żywo do ludzi, bo wtedy ludzie podpowiadają, o czym mówiłam. <laughs> Okej, chcę dać sobie rok, teoretycznie, chyba że wcześniej się okaże, że taki tryb pracy mi zupełnie nie pasuje. Albo się okaże, że fundusze są po prostu za małe i naprawdę potrzebuję znaleźć szybko pracę. Wtedy to będzie, jakby będę sprawdzać, będę robić check-iny i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale ogólnie chcę sobie dać taki rok, bo wiadomo, że przez pierwszy rok wszelkie pomysły są studnią bez dna i dopiero potem mogą zacząć przynosić jakiekolwiek zyski. Więc na razie nastawiam się na to, żeby robić, żeby działać, a o zyskach pomyślimy później. No, więc nie mam nic przygotowane. Starałam się przygotować sobie jakąś taką rozpiskę, ile czego musiałabym robić tygodniowo, chociaż właściwie ile musiałabym sprzedać tego tygodniowo, żeby osiągnąć taki a taki wynik, który by mnie satysfakcjonował.
Ale mój mąż słusznie zauważył, że to może u mnie nie zadziałać, bo za bardzo się pozapominam w tych wszystkich parametrach i skupię się na tych liczbach i wtedy mogę po prostu stracić wszelką frajdę z tego. Więc odwróciłam to w kąt. Znaczy plik mam, nie usunęłam, bo jakieś tam przeliczenia już mam porobione, więc łatwiej będzie mi potem mierzyć, co się dzieje, może tak. Ale na razie staram się skupić na samym robieniu, na wejściu w ten tryb pracy. Zaczęłam 1 sierpnia, to jest oficjalny start, powiedzmy. I na pewno na początku będzie wszystko działało powoli, bo muszę sobie zrobić jakieś zaplecze rzeczy, ogarnąć to, co mam, bo mam też po prostu zwykłe po prostu swoje ciuchy, które muszę sprzedać na Vinted na przykład. Więc najpierw chciałabym się pozbyć tych zalegających rzeczy, a potem zacząć faktycznie projekty robić. Więc z czasem na pewno założę też Instagrama specjalnie pod to, ale najpierw muszę się zdecydować na jakąś nazwę. A pomysłów mam sporo i właściwie nie jestem pewna jeszcze, na czym stanie. Także tak, no, będziecie widzieć cały proces po kolei, co robię, z czym się borykam i co sprawia mi najwięcej trudności na pewno. Nie wiem, myślę, że może być to ciekawe i też to ma być dla mnie trochę kop, żeby robić rzeczy. Bo kiedy nie muszę wstać rano do biura, to mam problem ze wstaniem z łóżka. Tak mam. Więc też chcę, żeby te vlogi, ewentualnie potem transmisje na żywo, trochę mnie tak przymuszały do działania, do tego, że ktoś tam jest, ktoś mnie obserwuje i chcemy, żeby coś się działo. Mam nadzieję, że mi to pomoże. Jeśli nie, no to cóż, trudno się wtedy mówi. Może tak, jeśli mi się nie uda, to wciąż uznam, że mi się udało. Bo to jest tak, że próbuję czegoś nowego, próbuję czegoś strasznego, próbuję czegoś, na co kilka lat temu jeszcze bym się nie zdecydowała z pewnością. I powiem Wam, że jak tak spojrzę w lustro, to stwierdzam, że jestem teraz szalenie odważna według tego, co było kiedyś. Jakby dalej mam dużo swoich problemów, dużo swoich niepewności i innych takich rzeczy, ale zrobiłam naprawdę mnóstwo kroków naprzód i samo to, że zdecydowałam się faktycznie na to, że faktycznie rzuciłam pracę na etacie po to, żeby robić coś sama ze sobą, <laughs> jakkolwiek to brzmi, żeby spróbować być faktycznie pełnoetatowym artystą, to jest wow. Jakby podziwiam wszystkich ludzi, którzy coś takiego robią i wiem, że muszę sama siebie też podziwiać w tym kontekście, bo to jest dla mnie coś naprawdę dużego. I czy mam wsparcie zewnętrzne, czy nie, to nie ma znaczenia. Jakby miło, jeśli jest, oczywiście.
Ale wierzę, że to jest dobry pomysł, żeby spróbować. Że jeśli nie spróbuję, to będę żałować, że nie spróbowałam. A lepiej żałować czegoś, co się zrobiło. Chociaż właściwie rzadko kiedy, o ile w ogóle, zdarza mi się myśleć, że żałuję czegoś, co zrobiłam. Bo wszystko, czego próbujemy, wszystko, co testujemy, uczy nas czegoś nowego. I to jest zarąbiste doświadczenie. Jakby, jak dla mnie, żyjemy po to, żeby doświadczać rzeczy. A doświadczanie jest zarąbiste. Czy jest to doświadczanie tworzenia czegoś we własnych rękach, co jakby z niczego powstaje coś namacalnego, czego możemy użyć, co możemy nosić, czego możemy używać. Albo jeśli chodzi, nie wiem, o doświadczanie tego, jak wygląda świat, tak? Jak podróże, podróżowanie po świecie, oglądanie gór, oglądanie miast, podziwianie wszystkiego, jakby doświadczanie samo w sobie jest dla mnie czymś epickim, jest sensem życia. No bo jakby sensem życia nie jest praca. Sensem życia jest miłość, jest doświadczanie tego wszystkiego. I nie tyle szukanie sensu, co szukanie frajdy. Tak, mam podejście hedonistyczne, życie ma sprawiać frajdę. <laughs> Okej, znowu straciłam wątek trochę i odleciałam w inną stronę zupełnie. Ale dobra. Wydaje mi się, że starczy, bo już dosyć długo się zrobiło, już prawie 17 minut. Kto to w ogóle będzie oglądał, nie? <laughs> Ale nie wiem, no zobaczymy, wszystko się okaże, wszystko będzie jakieś. Będziemy działać, będziemy testować. Jeśli chcecie właśnie być przy mnie, kiedy będę wymyślać nazwę, sprawdzać przepisy, ogarniać działalność, pisać do znajomego księgowego, który obiecał, <laughs> że odpowie na jakieś pytania, ewentualnie poleci mi swojego znajomego, który ma biuro rachunkowe. I też będę przy, nie wiem, uczeniu się robienia ładnych zdjęć, bo nie potrafię robić ładnych zdjęć produktów. Nie potrafię. Ale plan jest, zrobię sobie ładną jakąś ściankę, przygotuję sobie ściankę, kupię sobie lampę, kupię sobie stołek do telefonu i będzie zajebiście, będzie do przodu. Albo będzie nie zajebiście, ale będziemy się razem uczyć. I myślę, że nauka nowych rzeczy też jest fajna, więc chcecie się uczyć ze mną? Może mi coś doradzicie. A może odkryjcie coś fajnego. Zobaczycie, jak coś się robi i stwierdzicie, ej, też chcę spróbować. Bo powiem Wam, że mimo, że wydaje się, że dużo rzeczy jest strasznych i takie wow, jak oni to robią, to przy odrobinie praktyki okazuje się, że te rzeczy wcale nie są aż tak trudne, tylko po prostu trzeba uwierzyć w siebie i dać sobie trochę czasu na to, żeby te rzeczy opanować.
I wiem, że większość z nas jest w stanie te rzeczy zrobić. Jakby nie chodzi o to, że każdy musi robić wszystko sam, tak? Chodzi o to, że jeśli komuś coś sprawia frajdę, to nie musi być w tym doskonały, żeby się tym zajmować i mieć z tego frajdę. Bo nie chodzi o doskonałość. Chodzi o to, żeby, wiecie, żeby działać, żeby robić i mieć frajdę. <laughs> Znowu się powtarzam. Ale kurde, no jak to inaczej nazwać, nie? Mieć radochę. Czerpać satysfakcję. Cieszyć się tym, co się robi. No, a tu powiem jeszcze, że... Bo chciałam wcześniej, ale mi uciekło, because, że właśnie dla mnie to upcycling ciuchów jest o tyle ważny, że uważam, że mamy bardzo dużą, znaczy uważam, no stwierdzam fakt, mamy bardzo dużą nadprodukcję ubrań. Fast fashion to jest po prostu masakra. Wydaje mi się, że moda ogólnie jest drugim tym, no, jak to się nazywa? Nie czynnikiem, branżą, o. Jest drugą branżą chyba na świecie, która wpływa na zanieczyszczenie wód, produkcję śmieci i tak dalej, i tak dalej. A dużo rzeczy można naprawić i dalej nosić. Jakby to, że coś jest starsze, jakby inaczej. Rzeczy, które kupujemy wyprodukowane dla fast fashion, one już po pierwszym praniu mogą wyglądać jak gówno po prostu. Ale jeśli spojrzycie na rzeczy z lumpeksów, rzeczy vintage, właśnie czy z wełny, czy z bawełny, z lnu, nawet te poliestrowe, bo jakby whatever, bywają też fajne, nie? Ale chodzi o to, żeby nie kupować nowych poliestrowych, ale właśnie używane i użyć ich ponownie albo zrobić z nich coś nowego. To te rzeczy, które mają już lata, mają dziesiątki, setki prań za sobą, one nadal są w dobrym stanie. I to są właśnie produkty wartościowe. Bo fast fashion się mechaci po prostu po jednym, dwóch praniach, traci kolory i tak dalej. Ale jeśli kupujemy, znaczy nowe rzeczy droższe, one są lepsze jakościowo, ale też te stare rzeczy z lumpeksów sprzed 8, 10, 20, 30, whatever lat, one często są dużo lepiej wykonane i materiał jest dużo lepszej jakości niż to, co teraz możecie kupić za dychę, nie? Więc moim zdaniem lepiej jest kupić coś w lumpeksie, co może mieć dziury i to po prostu naprawić i móc to nosić przez kolejne x lat, Albo znaleźć kogoś takiego jak ja, kto zrobi to za Was. <laughs> Nie, udało mi się zrobić reklamę na koniec. <laughs> No. Rzeczy od zera też będę chciała robić i z materiałów kupionych z drugiej ręki, i z materiałów nowych kupionych po taniości, bo też takie mam. Pomysły też jakieś mam. Fascynuje mnie ten, no, patchwork na przykład. I też jako element czegoś większego i też po prostu jako patchwork, patchworkowy, taki, wiecie, typu spodnie z patchworku, jestem w trakcie robienia. Takiego milutkiego materiału. O matko, 21 minut. <laughs> Tak, mogłabym gadać i gadać czasami. Sorry, już kończę. Czy coś jeszcze? No właśnie, o co chodzi? Chcę założyć działalność, znaczy na razie nie rejestrowaną, zobaczymy, jak to się rozwinie. Kim jestem, powiedziałam. Jestem człowiekiem, który skakał z pracy do pracy i się wypalał. Maksymalnie w jednej robocie wytrzymałam 2,5 roku. Ile miałam tych prac, już nie zliczę. Mam teczkę związaną z pracami i ona jest gdzieś takiej grubości, nie? A jakby nawet w tym nie wliczam prac sezonowych, typu nalewanie piwa na imprezie. Ale no pracę miałam różne, więc tak. Bo serio nie skończę. Dobra, jeśli ktoś wytrzymał do końca, to naprawdę serio, szczerze gratuluję. I w takim razie do zobaczenia przy kolejnym vlogu, bo jeśli wytrzymałeś 22 minuty ponad mojego pierniczenia, to chyba znaczy, że chwilę jeszcze tu posiedzisz. Okej. Muszę się nauczyć robić shorty, żeby odblokować live'y. Trzymajcie kciuki. To dobrego weekendu. Pa.